To właśnie chyba śmieszne.
Witam Was, widzowie, w kolejnym odcinku z serii Rolnicy z Podlasia.
Pewnie aparat, tam będzie potrafić gadać.
Jak widzicie, mamy sto siedemdziesiąt osiem tysięcy na koncie, mamy pierwszego maja.
Tam będzie jakiś ten silos przy obozie najprawdopodobniej, albo albo jeszcze też nie wiem jak będzie wyglądało w efekcie końcowym i kiedyś będę próbował już też zebrali.
No. Wziąłem ciągnik na testy, no i to już dostałem w tym gruber od razu na testy.
Też się niedługo nawet ruszać.
Gruber też od razu dostałem na testy z ciągnikiem.
Myślę, że też kanał musi być idealnie dopasowany do płotu, chyba że płoty będą później przynosił.
Dzisiaj idziemy, idziemy sobie.
To też nie będzie takie proste, widzowie, bo tam są tereny, które też trzeba było ziemię nawozić, prawda?
O, ten się ciągnik zostawił, też taki sam mam.
No powiem wam tak, no, jeżeli zburzę oborę i postawię nową, pewnie to zostaną cokolwiek, no tutaj już zaczynają znowu jakieś tam delikatne problemy.
No. No w sumie widzicie, no. Ciągnik na testy.
Może to faktycznie tam troszeczkę weźmiemy.
Valtra, seria N K.
Wiadomo, że ten ciągnik przyjazd teraz.
Która ma sto czterdzieści pięć koni, jednak mi taki tali. Z gruberem.
No gruberek z tym wątkiem to troszeczkę będzie chodziło, patrzeć.
No, od Unii wziąłem gruberek piękny. No i dzisiaj jedziemy.
Słuchajcie, na pewno mi się zdaje, że na jeden już tego nie złapiemy, ale no, zobaczymy, zobaczymy w późniejszym oczywiście etapie odcinka, jak to będzie wyglądać.
Zaraz zobaczycie, gdzie jadę.
Czekajcie, chyba jednak będzie tutaj stuwa zaraz.
Dobra, to było.
Okej, dobra.
O, dobra.
Mamy to? Mamy to. I też widzowie będziecie mi podawać kwoty tak naprawdę, jakie ja mogę wziąć za te maszyny, ile pieniędzy, za ile, za ile pieniędzy je wystawić, bo to za ile ja wezmę, to zależy już od takiej osoby, która też y, przyjedzie, jakby nie patrzeć, to kupować ponownie te maszynki.
Dobra. Dobra.
No myślę, że taki też o dwa kombajny, też o ciągnik też pewnie powiedziałem, jeszcze powiedziałem tym, mówię, zaraz, zaraz jak będziemy na gospodarstwie, to ja wszystko mniej więcej ogarniam, no bo te kwoty są bardzo zastanawiające, no im więcej, tym lepiej oczywiście, ale wy mniej więcej wy też lepiej wiecie, jakie w ogóle to ceny na O L X-ach, Otomoto, czy nawet na Facebooku, bo też jestem sklep facebookowy, to możecie pewnie znać te ceny.
Dobra, jedziemy. Jeszcze widzicie też ciągnik mam na przodzie. Kurde, ja bym tu podgłośnił, żebyście wy mogli słyszeć też trochę ten ciągnik. No sobie jedną rzecz też zrobić.
Za kombajn, za ciągnik. No kombajn to od razu wam mówię, że przegrzewałem, to kupować nowy, dlatego ja wyprzedaję też i ten ciągnik jeden, żeby tych pieniędzy jeszcze więcej zebrać, żeby cztery koło pół miliona, to można by było już coś naprawdę fajnego szukać w tych pieniądzach, używanego, ale fajnego.
Hmm. No siedzi na tyle ta Valtra, bo jeszcze ma obciążniki tylnie. Opon. Dobra. Kogutów nie ma, widzowie. Szkoda, że kogutów nie ma.
I zrobione, widzowie, i zrobione. Bierzemy już wszystko, wszystko dokładamy, wyłączamy.
Ale oni mają wersję bez kogutów i z kogutami. Ja wziąłem bez kogutów.
Belek wyszło dużo, ale ile tego wyszło, to nie mam pojęcia.
I fajnie by było, jakbym wziął z kogutami.
No sporo tego jest, bo ona to wiecie, też była malowana, ta trawa była nawożona, był jeszcze nawóz do tego sypany, nawożona oczywiście przy gnoju, nie?
Dobra, skręcamy. Zapytacie, czemu zajeżdżam na pole? Jest pszenica.
Był jeszcze nawóz do tego sypany, także ona no sporo, sporo kosztowała.
No widzowie, no ta pszenica jest już coraz wysoka, ale no zobaczcie.
Mamy mniej więcej tutaj łąki, także chyba troszkę też żeby co niektórzy po dwa razy.
Ta pszenica nie urosła mi po zimie. Zamarzła w zimę. Nie chce, nie chce mi urosnąć, więc nalałem już gnojówy.
Jest to tak, aż trzy razy obróciliśmy łąkę. Nie wiem, czy ludzie jeszcze koszą trawę, czy cztery razy.
No, wlałem gnojówę, no i teraz właśnie wziąłem ten ciągnik na testy.
Nie słyszałem, także, także nie wiem, widzowie, jakby nie patrzeć, ale jedziemy na gospodarstwo i zaczynamy teraz omawiać plan na
No to wiadomo, bierę go i składamy.
do, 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 do zmiany, po prostu zmiany.
W sumie kultywator, nie gruber.
To jest chyba najlepsze słowo, jakie można sobie, widzowie, użyć w tym odcinku. Czekaj, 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 Zjedzie, zjedzie, pasowało tutaj wyhamowywać sobie, tak jak ja to właśnie robię, bo jak wyjedziesz, gdzieś będzie jechać, no to chciałem i stłuczka gotowa i nic już wtedy nie zrobisz, szczególnie jakby tu jakiś samochód wyjechał i na obciążnik się nabił.
Dobra. Dobra.
Widzowie, obciążnikowi się nic się nie stanie, ale samochodowi mogłoby być kiepsko dosyć.
Łach. Mokro to, że ostatnio jest, widzowie.
Zobaczcie na tereny, które są tutaj widzowie moje. Zaraz po prawej stronie oni będą.
Tutaj od tego stawu, widzowie. Sąsiada z nami nie ma, widzowie, szkoda.
Daleko jeszcze? O, to już się zaczynają, tak jak mówiłem.
Szkoda, że sąsiada z nami nie ma, no to by mi może pomógł.
Tutaj tego pola pewnie będziemy znowu troszeczkę likwidować, a tutaj sobie właśnie ale ta obora przy miejscu była nie chcę postawić.
Sąsiad w ogóle nie wie o tym, że ja wziąłem ciągnik na testy.
Tutaj teraz Kama stoi, gdzie też widzowie.
On w ogóle nie wie. I że jeszcze mam gruby łuk.
Ja już tutaj żadnego stoi, bo
Ej, się gno, widzowie, powiem wam.
jakby też za szybko wszystko widzowie przedstawić.
Bokiem idzie ta walka, to idzie psicho, psim chodem ta waltra.
Zjeżdżamy, zajeżdżamy. Poczekajcie, bo prasa zawsze stała pod powiatką. Może to wiatr też tego spacerka jesteśmy gospodarstwa. No to, to nie oszukujmy się, to nie jest tam rewelacja tutaj, przyczepa na zwierzęta w dalszym ciągu mamy na tym gospodarstwie, ale jak jest to niech sobie będzie.
Hmm. I tam widzę, dziura się teraz zrobiła taka. Kiedy tu rozlewam gnojówkę, no to żem prawie beczkowóz wywalił.
Też można by było kupić, tutaj na pewno by wszystko ogarnął widzowie gdzieś tam.
Ja beczkowóz wywaliłem, jak tu wjechałem.
Gdzieś tam na daleko.
Złoto się zrobiło, bo tu... No. Od tego stawu.
Kurs cofania, kurs cofania jak najbardziej widzowie zdany. Niech se, niech se stoi, koła sobie widzowie wyprostujemy, bo to jest nasze wykorzystywane jeszcze niepotrzebne.
Było.
Zmiany. Czyli widzowie, co wy na to? Bo teraz to są wątki potrzebne, żebyście mi w komentarzach mi napisali co i jak. To będzie burzone, czyli wchodzę na błotnik. Ta obora, która jest tutaj, będzie burzona. Ten silos, który jest tutaj, będzie burzony.
Dobra. No i widzicie, widzę, no ta Walterka, no to sobie na spokojnie daje radę, tak.
Niby to ładnie wygląda, tak myślałem tak, ale jednak w tym miejscu byłbym najbardziej chciał, żeby żeby ta stodoła odeszła trochę nam do przodu, nie widzowie, to jest
Myślałem, że tak się ciągle zastanawiam, z jakiego, z jakiej marki brać ciągnik jakiś, czy z Valtry, czy z New Holland, nie, New Hollanda nie, czy z Masseya,
Bo już jest to tak jakby ją postawić od no i ta fala nie będzie miała zbytnio drugiej strony.
czy z John Deere'a, czy jakaś tam jeszcze czwarta marka była, chyba Case.
No i ta fala najlepiej jak ona by zajęła nam cały teren dookoła.
Albo nie pamiętam. Muszę obejrzeć tamten odcinek sam.
Bo taka już by była naprawdę przepotężna na wszystko, no bo jak wiecie, u mnie maszyny w większości niestety stoją na dworze. Zresztą to, to, to po prostu jest widać gołym okiem. I widzowie, kwestia dalsza. Ze względu na to, że teraz nie będziemy mieli obory, to obora, moi drodzy, powstanie totalnie tutaj.
I tutaj podrównam.
Czyli będziemy mieli bliżej też do łożenia belek, no i ten wjazd do obory powinien być gdzieś tutaj. Też chyba taka przejazdowa to by była najlepsza opcja, ale czy tak to będzie zrobione, czy tak to nie będzie zrobione, nie wiem. Zaczniemy na pewno budowę, widzowie, już niedługo, gdzieś pewnie w kolejnych odcineczkach. I teraz tak, ile mogę dostać za tego Fendta Faworyta osiemset dwadzieścia dwa? To jest ciągnik, który nam towarzyszył bardzo długo, ja go bardzo zawsze chwaliłem, ale jednak widzowie, no na budowę czy na rozwój tego gospodarstwa potrzeba tam są pieniądze.
Dobra. A, to jest G P S, widzowie, ja to zapomniałem.
Ziemi, potrzeba te pieniądze, także ten faworyta no, chciałbym przygotować i za niego dobry wygląd, ładny czysty zębaty.
W John Deere też był G P S. Jezus.
Tak to możemy jak najbardziej nazwać.
I tutaj to jest G P S, widzowie.
Słuchajcie, tam jeszcze takich fajnych rzeczy.
Ja widzowie będę chciał też taki pług sprzedać, to też możecie mi napisać, ile z takiego pługu można wziąć. To jest raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, chyba ósemka, jeśli się nigdzie nie walnąłem. Ale widocznie gdzieś później się mieli siewacza, czyli ośmioskubowy pług Rubena też będzie do sprzedania.
Dobra. Aha, o, o.
Jeden widzowie sobie zostawię taki, no niech tam posłuży jako moment.
Szkoda, że sąsiada z nami nie może pomagał, nie wiem, może byśmy kultywatorowali tutaj na dwa zestawy.
Starszy pług New Holland Obrac, no to też miałem do sprzedania, nawet za bardzo teraz już są Pełen za to przyczepkę, no to wiadomo, to też będę chciał sprzedać, bo na razie to nie będzie potrzebna, z tego co pamiętacie, teraz mamy tego podobnowca też, to też sprzedam.
Albo sąsiad by tu z linką był. Tak mnie ściągnie, widzę, do tej dziury, to ło. Twojego felgi się gnu, gnuć. No też to jest napęd, widzowie.
To widzowie też bym sprzedał, też możecie mi napisać, bo troszeczkę podrożyłem sobie ten pług.
Tyłu. U, u, u.
Sigma Błotnica, to też możecie mi napisać jaką kwotę bym sobie za to wziąć, szczególnie, że widzowie ta błotnica jest, ona jest tutaj w Agromasze, także tam tam nawet nie jest dołączone.
No. Żałuję, że sąsiada nie wziąłem.
Tak jak mówiłem przed chwilą, potrzebne.
Kultywator zaraz połamie, widzowie.
Teraz myślę, że kluczowa informacja dla Was, bo taka sadzarka też idzie do sprzedania, bo też jest bardzo jest potrzebne.
Oj.
Jest to opryskiwacz, do opryskiwacza na ten sezon nie będę kupował, bo i tak to jest coś takiego trudno, to chyba żebyśmy Amazonkę kupili za to.
A tylko mam sto siedemdziesiąt osiem tysięcy, widzę, nie powiedziałem wam.
Bardzo podobne, ona się troszeczkę cena tylko ten rozsiewacz stary też będę chciał widzowie posprzedawać.
Sprzedałem baloty. Więc...
Napiszcie znać, że najważniejsze to jest będzie klasa.
Sprzedałem baloty siana. Trawy też ogółem tak, widzowie.
Więc dzisiaj
Uuu.
Klasa.
Nie, nie, zaraz kultywator też połamie, widzowie, dla Unii.
Właśnie kwestia sobie widzowie kwestia, tak, ja za takie coś muszę wziąć pieniędzy.
No.
Z klasa Pawcia, także ja może za klasę kupię klasę, bo też jest taka opcja, klasa klasowska.
Stoję, widzowie. Stoję. A na ile policzyłem też tak.
Bardzo fajnie się sprawdzają,
No tak powiedziałem, że no. Tak widzowie, no.
Czy będzie jest czy będzie jest
Nie oszukujmy się już, widzowie.
dwieście, czy więcej wezmę?
Powiedziałem tam, pomajstrowałem tam z tymi chłopakami tam z Waltry.
Będzie ja cenę za bardzo nie orientuję, ile to będzie kosztować. Ile to będzie może kosztować.
Gadałem z tymi chłopakami, z panami też, żeby tak ogarnąć do zimy. Tak do zimy ogarnąć, żeby ta Waltra była, żeby w zimę tak jeszcze nią porobić trochę, żeby tak w śniegu powozić i tak dalej, i tak dalej.
Przynajmniej ale zgadza też też teraz wiecie,
Tak wiadomo, żeby też po żniwach tak, albo żeby w żniwa też polatała, albo po żniwach, żeby no
być kombajn, tutaj miałem sześć metrów szerokości robaczek,
gruberowała, kultywatorowała też. No. I Unii, z Unii też, z Unii też.
osiem to jest minimum szerokości, P max.
Wiadomo, z Unii też, z Unii też tak zostaje do zimy. Waltra też dostaje, zostaje do zimy.
W przypadku zakupu i przed żniwami będziemy musieli go kupić.
Więc... Dobra, gruberujemy dalej.
Teraz jest jeszcze ja kupię kombajn się na niego. Ten jeden z New Hollanda zostanie, jego nie będziemy sprzedawać.
Siadajemy. Siadajemy. No.
Czyli będziemy mieli widzowie tego starszego New Prawda, on też do małych nie należy i on ma fajną szerokość, dobrze to robi.
Limited widzowie. Kurde.
Nawet i siedem i pół metra, no coś, coś koło ośmiu metrów header jest widzowie potrzebny.
Uuu.
Czyli kombajny tylko i wyłącznie z tego zakresu.
Kurde, muszę tu z łyżką dzisiaj przyjechać z przyczepą.
No John Deere mieliśmy, nie wiem, czy to już nie będzie troszeczkę przesadzone, chociaż na te nasze pola, które mamy, te areały, to by większy kombajn szybciej też te dwa tysiące zahaczył i pewnie by się trochę wyszło na to tutaj doszedł do tego pola.
To poza odcinkiem i tu ten teren tak podrównać bardziej. No nie podrównać, tylko żeby te, takiego wzgórza nie było. Poza odcinkiem to ogarnę sobie.
To też widzowie przyjemność było robić większą po prostu maszyną.
No i do zimy widzę, ta walterka zostaje biała.
Ale ten kwestia kombajnu to widzowie jeszcze możemy sobie gdzieś tam zrobić grać, bo może jesteście bardzo, ale to bardzo daleko. No, z klasa może by się coś trafiło fajnego, widziałem bardzo dużo klasów, które by się tutaj nadawały.
Oj, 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 oj.
Deutz-Fahra to nie widziałem nic, ale to Deutz-Fahr to nie jest taki kombajn, który by już bardzo chciałem.
Z autostradą.
Także tutaj, tutaj to raczej, raczej bym powiedział, że nie.
Dawaj, dawaj, Waltra, dawaj, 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 ciągniesz, ciągniesz, Waltra, ciągniesz.
Dobra, John Deere, to jest ten, przyszły John Deere, bo tego tego John Deere by no, okoliczny jest nie?
O kurde.
No ja się dostałem, znaczy ten Polak to jest tak, to jest nasze, tak?
Ole bagno widzę, że tam było. Już na szczęście to przekultywowałem.
To już to jest nasze, ale też się mówi, że widzowie tutaj łatwo idzie się Tutaj też jest ten pole, pole zrobić na raz, mi się zdaje, że tak.
Na szczęście to przekultywowałem. Odmrażanie, no, odmrażanie pszenicy, no po prostu wiecie.
Że nawozy raczej długo nie potrwają, także żeby woda to stoi na chwilę w pola wróci. Jest tak widzowie pozalewane, czterdzieści dwa wale ustawione, czterdzieści dwa metry
Nie wiem, o co chodzi widzowie. Ale no na szczęście, no i tu się coś innego się... A, się, kukurydzę, bo siewnik do kukurydzy, więc tu kukurydza się zasieje, będzie akcja kiszonka.
Tak, takim, takim rozsiewaczem to ja też naprawdę taka przyjemność przeogromna. Od razu naładowane czwartego nawozu zasiane wszystkie pola, które to przez szczegół.
Ja jak się zdaje, jak powiem, że ten, że ta Walter do zimy zostaje.
No i patrzcie, jak się to wygląda. Znowu ten niepowtarzalny klimat wyglądowy. No jest to po prostu, moim zdaniem, jest to przepiękne i przecudowne. Chyba szybko. Tak jak wam mówiłem, no jak tu jest prawie dziesięć koła naładowane, przy maksymalnym oczywiście wyładowaniu tego zestawu, no to to starcza na mega długo, to cały czas jest około dziewięćdziesiąt procent, więc to tak wolno, bardzo wolno.
Przepraszam.
Pola, no to są to mamy i areał też nie jest.
No.
Wiadomo, że tamto pole to chciałbym naładować łącznie pokrycie, bo widzowie, jest takie proste, jak się wydaje.
I to jest też, wiecie, to jest też ten, jak on się nazywa?
Tamten teren też ładowaliśmy ładowarki, widzowie tam troszkę teren kawałek taki mega długi.
Automat. To jest automat.
Tam możliwe będę celował, żeby tu przekonać gościa i kupić tam ten kawałeczek, co jest koło nas, podłączyć ładowarki.
Skrzynia automatyczna. I to jest też automat.
To jest naprawdę przepiękna widok.
No to sobie włączę automat, no i sobie odpoczywam jedynie.
Tutaj też taka dziura jeszcze przed to na pierwszy rzut ciekawe.
Na G P S też sama kierownica sobie skręca. Więc leć na pokoju.
Ale widzowie, no na razie kukurydzy nie, nie sprzedaję żadnego pola, także ja sam siebie nie jestem w stanie kupić.
Nie teraz.
Gdzieś może w dalszym okolicy może sprzedawał, ale no jest to widzowie, no nic na razie nie sprzedaję.
No
To już Widzę, że się gubię. Bez drogi dojazdowej, czyli no od tamtej strony są drogi polne. Jakby nie patrzeć, to bez drogi takiej dojazdowej, no tam niby są domy, się też budują.
No i idzie.
Z tamtej strony może ludzie jakoś będą sobie dojeżdżać, tam jest piłki, widzowie nie ma.
Walto też się w sianokosie polata.
Trzy, no cztery, cztery. Nawet bym powiedział około pięć procent poszło na ten kawałeczek. No co to jest dużo?
No kombajn w tym roku to mi jeszcze sąsiad będzie kosił, a w następnym roku będzie kombajn kupiony.
czterdzieści pięć. Jedziemy sobie widzowie tędy. Kurczę, jak szybko.
Sąsiad, bo tam już zamówił te... Tam zamówił te, te, te...
Już dojechać do końca. No nie, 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 nie. Kurde, zaczep, żeby tu widzowie nie poszedł zaraz.
Panewki zamówił, no panewki tam zamówił, silnik zamówił też nowy.
No.
Więc jest dobrze.
No trochę powiem wam, że ryzykowna akcja, żeby tak sobie przyjeżdżać, ale udało się.
Będzie dobrze.
To też nie jest to nie wiadomo jak głęboko, to sobie pozwoliłem na coś takiego, ale trzeba dawać radę sobie z takimi właśnie miejscówami. Tu będziemy chyba jechać przez pole gościa, bo też jest poobsiewane. Tu jest taka droga zrobiona, ja nie wiem jak on to obsiewa, zawsze na wyjście trawa rośnie, nie mam pojęcia jak to wygląda. Tu jest też taki kawał pola, który by mi się przydał do uprawiania, ale też takie zakręty, zakręty, manewry, widzowie.
Dobra.
Ale też buja tym ciągnikiem dosyć mocno, na takich właśnie
No jeszcze z jeden, dwa przejazdy widzowie, no i będzie koniec.
zakrętach. Widziałem wcześniej, że woda stała, tylko pytanie widzowie, czy ta woda dalej tutaj jest.
Potem coś, nie wiem, porobię. A, kupiłem też belki T M R-a.
Tak kawałeczek przebiega tej wody już. Krowy teoretycznie widać, że jest bagno.
Za to, że sprzedałem belę siana i trawy, kupiłem belę T M R-u.
Tak, to ładnie wygląda w ogóle jak siedzi jeszcze przenośny do tego.
Za belę siana i trawy kupiłem T M R.
Ten drugi jest szerszy, czyli trzeba zrobić tak, trzeba będzie to robić na dwie opcje.
Belki T M R-a.
Jechać od tej strony.
Może na odcinku wam tam jeszcze pokażę, jak wyglądało dla krów.
Czekajcie, ja się tak robię, żeby tam...
Muszę się jeszcze nawrócić.
No to dobra, damy sobie tutaj czterdziestkę dwójkę. I tam sobie zrobimy... Nie, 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 czekajcie, to jest aż za... troszeczkę za dużo. Ja tego na raz nie wezmę na czterdzieści dwa metry, ale jak sobie wezmę teraz, czekajcie, trzeba to zrobić. Trzeba zrobić sobie kontrol Z, żeby było trzydzieści sześć metrów. No i tam sobie zrobię jeszcze ten przejazd taki pojedynczy, bardzo blisko miedzy i to powinno wyjść idealnie. Na tym najmniejszym rozstawie, bo ja teraz no nie jestem w stanie tego zrobić, bo ja już to testowałem mniej więcej. Jak to wszystko widzowie wygląda.
Wjeżdżamy.
No, widzę, trochę płotka stoi tutaj, ale to nie ma jakiejś tragedii. No gdzie jest największy dół, czyli spływa stąd, stamtąd. No, nawet nie wiedzę to jest. Też to pole nie jest równe, także też widzowie na całości byśmy nie zrobili, o widzicie? Teraz najgorzej, że to tak wyjdzie, że ja przez to błoto będę musiał przejeżdżać, tak to tam nie ma na pewno dużo w dół. Nie wyrzuciło tak szybko. O, ładnie leci, patrzcie. No tutaj widzowie jedynym minusem tego pola jest ten słup, żeby je później uprawiać. A jak wiecie, nawet na polskiej wsi z tymi słupami jest tak różnie, że też zobaczycie chyba w środę na odcinku, jak my się męczyliśmy z tymi słupami, żeby je wszystkie powybijać, żeby to jakoś dobrze ogarnąć, to jest po prostu czasami widzowie tragedia.
Dobra.
Aha, to jest zakończenie mapy. Ja myślałem, że tam podjadę po krzaki, sobie to wszystko fajnie ogarnę, ale jednak nie.
Sprawdzę, czy tu się zmieszczę, widzowie. No jak to będzie mi machać, to się na pewno nie zmieszczę.
A teraz zabawa metrażem, bo czy ja nie walnę o tą ścianę tą niewidzialną, czy walnę w niego właśnie i ona tak dokładnie, o, walnąłem. A nie widziałem właśnie, gdzie ona tak dokładnie jest. Ja muszę jechać mniej więcej o tak o. I... I, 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 no najlepiej to by było to najmniejszą ustawić, czyli na piętnaście metrów.
Nie zmieściłem się. Kurwa, jeszcze.